Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jestem ze Szymiksem.
Witajcie.
I dzisiaj będziemy budować mu piwnicę. Tak, piwnica, nie wiadomo do czego, nieważne, ale dziś zbudujemy mu piwnicę. Więc gdzie byś chciał mieć tą piwnicę?
Dobrze. E, poczekaj, mam za dużo.
Okej, dobra, to my też widzimy się za chwilę i zaczniemy budować piwnicę. To słuchaj, gdzie byś chciał tą piwniczkę?
Mam e, piwniczkę, to ja chyba będę wolał to mieć na dworze.
Okej.
Poczekaj, tylko wezmę surowce, czyli kamień.
Okej. Może, może tutaj zrobimy to wejście, co?
Tu, ta. Tu takie.
Okej, dobra, to jak zrobimy wejście, to się widzimy.
<laughs>
Co? No.
Bo chciałem zrobić wiaderko, wiadro, a mi się nie udało.
Ale ty z takiej wysokości zadałeś? F.
No wiesz, moje ity. Ej, teraz, teraz jakoś nie umarłem.
No bo miałeś, nie miałeś całego H P. To było twoje, tak? Dobra. No, zrobimy ci na taką, myślę, piwniczkę na takim tutaj. Dwie tutaj trzeba zrobić. Czekaj, Szymiksie, odejdź tutaj, proszę. Nie, Szymix, stój.
Nie wiem, wiem.
Nie buduj na razie. Tu? Chcesz mniej...
Ej, żeby było...
Taką małą?
E, nie no, tylko mało nie.
Na pewno? Musimy zbudować wielką piwnicę.
Nie no, to nie jest wielkie.
O, znalazłem ci żelazo.
Czekaj. Daj, daj, daj.
I dobra, słuchajcie, jeśli chcecie więcej odcinków z Szymiksem i z Neonkowa, zostawcie łapkę w górę. Ile Szymix dla ciebie łapów w górę mam zostawić?
E, ile mają zostawić? Jest, myślę, że z dwadzieścia i będzie git.
dwadzieścia łapek w górę? To się nie uda, stary. dwadzieścia łapek w górę? Panie.
Tak.
No dobra, no to d- dobra, dwadzieścia łapek w górę, ile subskrypcji?
Dobra. Subów? Yy, pięć.
dwadzieścia łapek w górę, pięć subskrypcji? Naprawdę? Okej. Nie wiem, czy to się uda, szczerze, ale spróbujemy. Zawsze można spróbować. Więc dwadzieścia łapek w górę i dwadzieścia... Jeju, dwadzieścia łapek w górę i pięć subskrypcji i... Yy, dla Szymiksa to będzie, tak? Co zrobiłeś? Jakim cudem ja to postawiłem? A nie postawiłem, dobra. E, więc tak.
Ale pięknie.
Wiem, pięknie jest. Taka mała i ci ozdobimy w środku niedługo.
Tak.
Tutaj, czekaj. Y, o nie, ciemno.
Tylko zrobimy na tak, dobra. Tutaj.
To dawaj po bokach.
To wnieś jeszcze jeden poziom do góry. Albo dwa poziomy do góry. Dwa poziomy do góry wnieś. A ja ci tu zbuduję podłogę. I ściany dokończę.
Okej, to ja też.
Budowanko.
Um, no. W ogóle mi Neoner czasami długich filmów nie wstawia.
Dwa poziomy. No ja rzadko kiedy długie. Więc słuchajcie, dlatego, żeby nie były takie długie te filmy, widzimy się za chwilę, jak to już rozkopiemy i wstawimy ściany. Słuchajcie, zbudowaliśmy już tutaj ściany.
Piękna.
Teraz przydałoby ci się to, co byś chciał w tej piwniczce w ogóle.
Skrzynki. Skrzynki.
Skrzynki. To słuchajcie, idę po drewno i zaraz się widzimy.
Um,
Dobra, gdzie jest ta piwniczka twoja? Zaznaczmy ci ją jakoś.
pisz wielkim napisem piwnica. Będę tam trzymać diamenty. Na pewno nikt mi nie ukradnie.
Na pewno.
Naprawdę.
Chodzimy na dół. Dobra. I ty chciałeś skrzynki, to ja ci tu skrzynki poustawiam.
Pójdę tam, pójdę na pewno. No daj mi chwilę, bo tutaj zwiadowcze, bo coś zobaczyłem.
Okej. Okay.
Zobaczyłem, muszę.
Więcej skrzyń. Nie mam skrzyń. Szymiksie!
Za chwilę przyjdę.
Skrzynie się skończyły.
Dobrze, przyjdę za chwilę, tylko muszę coś zobaczyć, bo to chyba to slajmik albo pozostałości. Buga, buga!
Co się stało? Co?
Nie no, slajmika.
Uga buga?
No normalnie uga buga.
Dobra.
Tutaj, patrz.
Nie mam niestety więcej drewna, ale teraz możemy... Chwilę, o nie.
Ej, chyba u mnie się ten... Ktoś rozbudował tutaj. Sprawdźmy. Dobrze, zbierzemy. Zbierzemy plony. Co tam, że to kogoś?
Dobra.
Zbierzemy plony.
I słuchajcie, no tutaj zbudowaliśmy, dam ci tutaj jakieś tam itemy. Byś potrzebował. Arbuzy. Masz. Ziemniaka. Masz. Tu. Proszę bardzo. I proszę oddać moje marchewki, co pan wziął, i ziemniaki, proszę pana. Ja wszystko wiem. Ma, kamery mam zamontowane. Proszę pana. Pan skamuje mnie, pan je zabiera.
No dziękuję. No pa, panie, to pan. Proszę oddać moje y, pyry, proszę oddać.
Nie, ale jeszcze tego to sobie zostawię.
Co? Proszę pana. Co pan powiedział?
Trującego sobie.
Dobra, nieważne.
Trującego sobie zostawię.
Nic nie słyszałem. Dobra.
Dobra.
Dobra. Lecimy do Ningi. Ningo, co zrobiłeś? Kreatywnego. O, Ningo zaczął budować w ogóle tu mocniej tak. Ty, Poggers.
Nie?
Tutaj zaczął budować. Poggers. Poggers. Fajnie, fajnie. A i coś na dole masz? Bo tutaj, o, chyba się zaczyna. Tak, o Jezu, to jest wielkie. Boże. Dobra, słuchajcie. Więc Szymixowi zbudowaliśmy piwnicę. Yy, teraz nie wiem, yy, nie, nie, nie wiem, czy tam będzie trzymał, ale mam nadzieję, że nie. Okej, nieważne. Yy, więc yy, słuchajcie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo yy, dobijamy do końca roku tysiąc subskrypcji. Na pewno to się nie uda w tym roku, ale może kiedyś, byłoby fajnie, jakby się kiedyś udało. Więc słuchajcie, jeśli chcecie więcej odcinków z Neonkowa, jak już mówiłem, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my kończymy już ten odcinek. Siema!